Dzień dobry, moje drogie wagi. Dzisiaj chciałam zamieścić film z przesłaniem miłosnym dla Was na wiosnę i nadchodzące lato tego roku. Zobaczmy, co też karty mają Wam do powiedzenia, jakie niosą informacje, przesłania, może ostrzeżenia, dobre rady. Waga, wiosna, lato i kwestia uczuć. <clears throat> Tak więc moje drogie wagi, ja tutaj widzę w kartach taką sytuację, że rozkład jest jakby tutaj z tych kart, które wylosowałam, dedykowany dla osób, które poznały kogoś, które się zaczynają z kimś spotykać. Tutaj mam taką dosyć świeżą znajomość. I tutaj w sumie głównie karty niosą jakieś ostrzeżenia, ale też rady. Na początku mam kartę takiego, no to już może kartę przeznaczenia, czyli jakiejś znajomości, osobę, którą poznałyście. Może ona się wydawać Wam taką właśnie, jakbyście ją znały już, nie wiem, 100 lat, a znacie ją powiedzmy zaledwie tydzień. Także taka karta, no może nie tyle karmy, ale właśnie kabalistycznego drzewa życia, czyli ta osoba jest jakby zapisana w Waszym życiu, żeby odegrała jakąś ważną rolę. I co więcej? Więcej mam, żebyście, moje drogie wagi, nie słuchały rad otoczenia. To jest karta węża, karta takiej wilka w owczej skórze, bym tak to powiedziała. Czyli nie słuchajcie w cudzysłowie dobrych rad. To jest karta też obmowy, karta jakichś szkód Wam możliwie wyrządzonych, ale to nie są jakieś wielkie szkody. To są raczej szkody wyrządzone przez cięte języki innych osób tutaj. Tak jak te ptaki, które ćwierkają, dużo ćwierkają, a z tego ćwierkania no, różne rzeczy mogą wyniknąć. Także moje drogie wagi, bądźcie ostrożni w tym, co usłyszycie o waszym partnerze, partnerce, z którą się zaczynacie znajomość, zaczynacie się spotykać.
Bo nie wszystko będzie oczywiście prawdą. Ja mówię tutaj o osobach trzecich, które może będą chciały coś tutaj zmącić i namieszać w tej waszej relacji. Także słuchajcie siebie, słuchajcie swojego serca. Ja tutaj mam też w podsumowaniu, czy też w kartach lata, w dalszym rozwoju tej znajomości, informację o tym, że ten partner nowo poznany, on jest jak najbardziej szczery wobec Was. To jest karta pierścionka szczerych intencji, karta dwóch łabędzi, czyli tak jak łabędzie ponoć są ze sobą całe życie. Tak tutaj właśnie mam to przedstawione jako obraz szczerych intencji waszego, tej nowo poznanej osoby, waszego partnera, ale też chęć zbudowania wspólnego domu. Także pomimo tych kart tutaj, a właśnie dobrze, że są te ostrzegające karty, dzięki którym może zwrócicie uwagę też, żeby ufać sobie, a nie ufać tym fałszywym doradcom, czy też no, osobom po prostu trzecim, które jakoś chciałyby w wasz związek ingerować. Tutaj głównie mam kobietę, która będzie się sprzeciwiać starszą, może to będzie wasza matka, jakaś kobieta, która jest dla was jakimś autorytetem, która będzie przeciwna, nie zgadzała się, ale moje drogie wagi, patrzcie na siebie, patrzcie na to, czego wy chcecie od życia, bo nikt za was tego życia nie przeżyje. Także tak to wygląda. A może zrobię jeszcze rozkład, bo tutaj ten pierwszy wyszedł stricte taki rozkład dla osób właśnie, które jakiś związek zaczynają, czy już są w jakimś związku. Może zrobię jeszcze rozkład, wyjmę kilka kart dla osób, które szukają partnera, które są same, które nikogo takiego bliskiego nie mają. Także wagi, jak to będzie się tutaj kształtowało w uczuciach, jeśli chodzi o osoby samotne. Jeśli chodzi tutaj o osoby, które szukają partnera do związku, to mają szansę znaleźć kogoś takiego. Osobę, która jest przywiązana bardzo do materii, do dóbr tego świata. Nie wiem, czy taka osoba będzie Wam pasować, bo to będzie ktoś, dla kogo liczą się pieniądze i też taka osoba, która bardzo hedonistycznie podchodzi do życia, czyli czerpać całymi garściami i czerpać całymi garściami, ale tylko dla siebie, raczej nie dzieląc się z tym drugą osobą.
Więc no tutaj przesłanie jest dla mnie jasne i krótkie, że jednak Wy nie zdecydujecie się, bo no jest jakaś osoba, która wychodzi do Was z propozycją relacji, ale Wy chyba się nie zdecydujecie na bycie z nią. Mam, że Wasze tutaj drogi rozejdą się w świat i znów będziecie jak ten głupiec poszukiwać. Ale to dobrze, bo w tym głupcu jest też taka karta naiwności, ale takiej pozytywnej, dziecięcej naiwności, czyli on nie chowa w sobie jakichś starych ran, nie rozpamiętuje, że a mogło być tak pięknie, a co gdybym była z tym, czy była z tamtym, nie. Tutaj głupiec, obok głupca jest jeszcze karta siły, czyli Wy jesteście, podchodzicie właśnie do nowych relacji, do szukania kogoś z entuzjazmem. Po prostu nie opadają Wam skrzydełka, szukacie dalej, macie też dużo siły, dużo jakichś możliwości, aby odpowiedniego partnera znaleźć. No ja bym tutaj powiedziała, że nie ma przeszkód nie do pokonania przez Was. Pomaga Wam w tym to, że jesteście piękną osobą. No tutaj mówię głównie do pań, ale oczywiście tyczy to się też mężczyzn, czyli przystojnym mężczyznom i nie tylko na zewnątrz piękną osobą, ale też wewnątrz, czyli nie głupią, czyli osobą, która ma coś do powiedzenia, ma coś do przedstawienia przedstawienia sobą światu, czyli nie jesteście jakąś tam naiwną owieczką. Tak bym to podsumowała. Także relacja tutaj jakaś może się pojawić, ale nie będzie Wam do końca pasowało to, co ta osoba, ten mężczyzna, kobieta, w jaki sposób może będzie Was traktował, jakie będzie miał światopogląd czy podejście do życia, bo tutaj jest pokazane czysto takie egoistyczne, dobra zabawa, dobre jedzenie, gromadzenie dóbr materialnych i no stricte, jeżeli jest się w związku, to należy też patrzeć na potrzeby drugiej osoby, a tutaj tego nie ma, więc uważam, że jednak nie zdecydujecie się na relację z tym panem czy tą panią. Ja życzę Wam, wagi, wszystkiego dobrego. Zapraszam do porad indywidualnych. Pod filmem podaję swój adres e-mail do kontaktu i do następnego razu.